Jest! Jest, udało mi się, dobra. Trzeba zabrać pioruna z tego względu, że zobaczcie, że teraz mogę ich spychać ogólnie, bo są zjarani. <laughs>
Smoke weed every day, every day.
Hej, witajcie, tutaj Nexos, to jest kolejny odcinek i dziś jesteśmy na Nvidia Shield. Znowu gramy sobie w kolejną gierkę z mojego dzieciństwa. Gra, która jest przeznaczona tylko i wyłącznie dla, nie wiem, grupki przyjaciół, czy też gra przeznaczona na jakieś różnego rodzaju eventy, czy też, nie wiem, zabawy, party, cokolwiek. Z tego względu, że jest to gra bazowana właśnie na takim troszeczkę popularnym systemie, który zwie się, czekajcie, czy ja mogę tutaj ten? Mogę chyba. Który zwie się, nie wiem, można to porównać na przykład do Uther Party albo do Mario Party, czy coś w tym stylu. Zalecana liczba graczy 4, 4 pady, świetna zabawa, naprawdę polecam wam. Natomiast oczywiście mamy tutaj Adventure Mode. Świetnie, ale to świetnie gra się tutaj z przyjaciółmi. Ja na przykład miałem już okazję być u Mateusza, który miał także Nvidia Shield wraz z tym padem, więc na jednym tablecie graliśmy sobie we dwójkę z kolegą. I jest to zestaw ogólnie takich minigierek, no zaraz wam oczywiście pokażę. Zaczniemy sobie od Adventure Mode, jako że jest to na jednego gracza. Wybieramy oczywiście sobie postać, którą chcemy sobie grać. Mamy do wyboru Crasha, Coco, mamy, jak on tutaj się nazywa? On się nazywa, jakoś się tam nazywa. Weźmiemy sobie tego dużego wilczka, niech będzie. Dobiera oczywiście nam tutaj zestaw jakichś przeciwników. No i dobra, to ja może się chwilę zamknę.
How many times must you be told? You cannot defeat me.
I have heard enough of your shallow wisdom. It is I who is the strongest, and it is evil that will ultimately prevail.
This bickering can go on no longer. We must resolve this once and for all time.
For once, feeble brother, I agree with you.
Dźwięk mi się wyłączył. W każdym razie, lore tutaj nie jest jakiś specjalnie ważny. I ta muzyczka. Dobra, okej. Więc może wam się bardzo tutaj kojarzyć ten takie lobby. Z tego względu, że jest to takie lobby typowo crashowe, gdzie mamy do wyboru różnego rodzaju gierki. Ja znowu się zaczynam szukać kamery. I mam tutaj różne gierki typu Crash Ball, Polar Panic, Pogo, Feiner, jakieś takie różne gierki oczywiście są coraz to kolejne poziomy, coraz wyższe, więc jest to bardzo jak w Crashu dwójce, w Crashu Bandicoocie dwójce, bardzo podobnie. Natomiast przejdźmy sobie do pierwszej gry, będzie to Crash Polar Panic, z tego względu, że Ta gierka, ten akurat tryb pojawił się na demie. Pamiętam, kiedyś demo było właśnie Crasha Bandicoota i można było sobie pograć. Celem tutaj, tak jak już mówiłem, jest to dobra naprawdę zabawa, świetna. Jako że musimy się tutaj zepchnąć ogólnie, mamy jedną platformę i musimy się zepchnąć. Ja, pamiętajcie, jestem tym dużym takim osiłkiem, dlatego tym pomarańczowym, dlatego będziemy musieli tutaj, wiecie, zaraz wam pokażę. Okej, biegniemy sobie. I jest tutaj taka kamerka, która zrzuca co jakiś czas jakieś itemy. Dobra, możemy oczywiście użyć charge'a, więc ja w nich wchodzę tutaj. No właśnie, tu coś się pojawia. I mnie pomniejszyło, dobra, ja muszę uciekać w takim razie. Muszę uciekać, dobra, Cortexa już zepchnęli. Więc wyobraźcie sobie, że w czwórkę teraz byś, na przykład gdzieś tam z przyjaciółmi byście grali. Świetna gierka, naprawdę. Te gierki naprawdę z tego słynęły, że naprawdę świetna zabawa właśnie była. I tutaj w szczególności też chodzi mi o Mario Party. O, teraz jestem duży! O, dobra, wypchnąłem go od razu automatycznie, a on tutaj czeka na mnie. Myszor jeden, kurde. Boom. O, walka tutaj trwa w najlepsze. Mówię, gwarantuję świetną zabawę. Jeżeli macie PS-a... O, i spadłem. Fucking hell. Spadłem, no nie udało się. No ale jeszcze nic jest przegranego z tego względu, że trzeba zdobyć 3 puchary, żeby wygrać. Ja na razie mam 0, więc spokojnie, mam jeszcze dużo szans. Teoretycznie może być tutaj bardzo dużo gier. Ciekawe, bo tutaj oczywiście to są boty tutaj. Fajnie jakby się pojawiła taka gierka właśnie online. O nie, dobra, trzeba mu pioruna zabrać. Trzeba mu zabrać pioruna, zabrać pioruna. Jest, zabrałem pioruna. O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Jest! Jest, udało mi się, dobra. Trzeba zabrać pioruna z tego względu, że zobaczcie, że teraz mogę ich spychać ogólnie, bo są zjarani. <laughs> Źle to zabrzmiało. Uuu, kurde, dobra, jeszcze można wrócić na arenę spamując guzik właśnie odepchnięcia. Dobra, niech oni się tutaj biją. Tutaj nie będę korzystał, szczerze mówiąc, z tego. Uuu, dobra, on tutaj się uwziął na tą małpę. Dobra. O, trudno się, kurde, kontroluje. Dobra, mogę tutaj... Nie, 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 nie. Ech. Jest, wypchałem go, jej! Okej, więc jak widać, mam nadzieję, że czujecie tutaj tego ducha rywalizacji. Zwłaszcza w 4 osoby to by naprawdę było coś niesamowitego. Chciałbym kiedyś coś takiego zorganizować, szczerze mówiąc. Albo może jakiś Mario Party czy coś w tym stylu. To też była naprawdę zajebista gierka na Nintendo. To musiał parę padów. O kurde, dobra, nie, tego nie chcemy. O nie wierzę. Tego kowadełka nie chcemy. Z tego względu... O nie, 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 nie. Nie! Nie, kurde! Spadłem i nie żyję, kurde, to jest właśnie to. Nie chcecie mieć piorunka, chcecie mieć, nie chcecie mieć natomiast tego kowadełka. Press X to force victory. Dobra. Możemy...
Dobra, każdy ma po jednej wygranej, kurde. No, długo to trwa, dosyć długo to trwa. Też są różne takie fajne gierki na zasadzie kooperacyjne, możecie się dobrać dwa teamy. Na zasadzie 2 na 2. Ewentualnie możecie wszyscy na wszystkich. Świetna zabawa, naprawdę. Nie, nie, nie. Jej, udało się. O, zabrał mi w ostatnim momencie. Ale dobrze, on się skupia nie na mnie. Tak, dobrze, dobrze. Chyba nikogo nie zepchnie. Ale głupi Cortex. Głupi Cortex, nie udało mu się. Come on, come on. Jej, dobra, ja to mam, ja to mam. No, oż ty dziadzie jeden. Nie pozwolę ci tego. Nie, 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 nie. No, on się skupia nie na mnie. Głupi, sam spadł jeszcze! <laughs> Więc kurde. Urgh. Urgh. Nie, nie wzięliśmy tego, nie zebraliśmy, niestety. Fuck! I teraz chyba każdy ma po jednym. Nie, dobra, on ma dwa. O kurde, trzeba się sprężać. Trzeba się sprężać, bo chciałem wam jeszcze pokazać oczywiście inne gry. Boom. Naprawdę, asortyment gier jest tutaj niesamowity. Jest bardzo duży. Jej, o Jezus Maria, on został duży! Jest duży! No, na szczęście tutaj jest obramówka. Później te levele zmieniają się na przykład, że jest taka arena bez obramówki. Później są na przykład areny, że gdzieś tam jest bardzo trudno manewrować. O, jest mały. O kurde, tylko strasznie trudno trafić w kogokolwiek, kurde, to taka perspektywa jest zaburzona. Ten świetny... Okej. Boom. Boom. No nie! Wszyscy mają po dwa, kurde. Ja cię nie wierzę. Trzeba się skupić. Tyry, tyry, ty. Dobra, ja biegnę po laserka. O! O! O, nara! Dobra, udało się. Oni są chyba razem. Oni się nie biją. Cortex jest chyba ze mną w takim razie. Jej! Udało się. Tym razem szybko poszło. Tym razem poszło szybko. A jeszcze jedną wygraną, ale teraz jak ja przegram, musi Cortex. Jak już w najgorszym wypadku, to niech Cortex wygra. Nie wiem, on chyba mnie tylko nie bije, więc wydaje mi się, że ja jestem z nim. Ewentualnie bijemy się na samym końcu. Nie, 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 nie. Nie, on też się na mnie rzuca, dziad jeden.
Kurde, masakra. Oż ty, kurde, dziadzie jeden urósł. Ole go walnąłem. Mocno. Spadnie tam chyba, czy nie? Tych obijam nieźle. O, ja cię pierdzielę go. Ostatni taki skraweczek mały uchronił. Jest! Udało się. Nie, to nie może być Cortex. Jest! Jej, dobra, okej. To teraz jesteśmy zabezpieczeni, zobaczcie. Jej, udało się, wygrałem! Woo! O kurde, masakra. Masakra, masakra, masakra. Wygraliśmy i w ten sposób przechodzimy coraz to kolejne poziomy. Możemy grać na przykład solo, można grać z przyjaciółmi, tak jak już mówiłem. Jeżeli na przykład możecie podłączyć jakieś więcej padów do czegokolwiek, na przykład nawet na komputerze możecie to jakoś gdzieś tam wyemulować. Natomiast co mówię, są różnego rodzaju gierki, co tutaj, coś to jest Jungle Bash. Jeszcze mogę wam Jungle Basha pokazać na szybko. To jest akurat bardzo fajny tryb, gdzie rzucamy się beczkami. Wszyscy gdzieś tam mają życie i trzeba rzucać się beczkami, takie śmieszne. No mówię, minigierki w grze, powiedziałbym bardziej. No ale samemu można także dobrze się nieźle bawić. Dobra, podnosimy oczywiście różne rzeczy, nitro nie dotykamy, bo wybuchniemy. Dobra, więc tym sobie możemy kopnąć i tym możemy rzucić. Boom! Jej, wpadł jeszcze w nitro. Dobra, bieremy i po prostu rzucamy. O nie, razem żeśmy ten. Ewentualnie możemy też się kopnąć, zobaczcie. Na takiej zasadzie. A ten jeden nie żyje. On się niepotrzebnie śmiał, ty dziadzie jeden. A, nie, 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 nie. Dobrze, uchronił mnie tam troszeczkę. Troszeczkę. Go! Boom! Go, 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 go. On ma mało HP. O! Razem się uderzyliśmy. A, jest! Dostał ode mnie, ja mam więcej HP od niego. O kurde! Nie! Ale mnie dorwał. Ach. Nie, kurde, no nie wierzę. Jest, udało się.
Tiny win.
Masakra. To było trudne akurat. Przez chwilę zwątpiłem, bo tam zacząłem dostawać i to mocno.
3, 2.
Dobra, let's go, let's go. Mówię, naprawdę bym pograł tutaj z czwórką osób. Jakbym miał pady, Nvidia, jeżeli to oglądasz, przyślijcie mi pady. O nie, oni... O, nie, no kurde. Uderzył mnie w momencie, gdy... Boom! AoE splash damage. Jabłuszka regenerują HP, więc trzeba je też zbierać.
Dobra, kopnąłem go sobie. Szybko dosyć, kurde, tu się zbiera. <laughs> Haha, wbiegli w ten nitro gnojki. Kurde, mało HP, mało HP. Dobra, skasowani. No i Cortexa tu kopię. No nie, no nie. Ale mnie... Fuck! Jaki burst! Przestań! Przestań ty, Cortexie jeden! Jest, dostał. Swoją wielką głowę. Jest! Holy shit. Czemu pod koniec oni są tacy agresywni? Goddammit. Masakra. Dobra, mamy dwa zwycięstwa pod rząd. Jest dobrze. 3, 2, 1. A, nie ma rzucania! Oh shit, ale dostałem. Teraz to ja dostałem. Nie ma tak Cortex obrywający. Uf. Ale ich tu ponukowaliśmy. No nie, no kopnął mnie. Fuck. Dobra. Ja idę. Dobra, oni się tam leją. Jak defend. Boom. Jest. Ma mało HP, znaczy ten myszok ma dużo, wiecie? Ma dosyć dużo to HP. Ach. Ała. Zbieram jabłka. Shit. Stój, że... Jest! Uuu, udało się. Oh god damn it. Masakra. Ja i te moje kurde pęczek kabli, kurde. Polajkujcie do pęczka kabli. Dobra, słuchajcie, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Wiem, bardzo króciutki, no ale oczywiście tutaj podzieliłem sobie na miniserię oraz mini odcinki. Mini odcinki będą to po prostu pokazówki danych gier. Jeżeli na przykład nie warto z nich robić 3 odcinków, no to robię sobie po prostu mini odcinek. Miniseria miniserią, czyli 3 odcinki z danej gry. Mini odcinek, po prostu miły mini odcinek, tak? Dobra, jeżeli wam się podobało, oczywiście ocencie ten film i zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa, pa, mam nadzieję, że się podobało. Cześć! Kto grał w Crasha Bandicoota, łapka w górę, znaczy łapka, znaczy chodzi, wiecie co.